Andrzej Wajda sent a reply, and it's a private letter, which I now feel I can read in public, if I may. He says, "Dear friend, I just watched your announcement of the review of Polish cinema in the USA.
Większość reżyserów szuka inspiracji w Hollywood, w hitach kinowych, w dużych produkcjach i znanych nazwiskach. Martin Scorsese poszedł inną drogą. Patrzył dalej, poza Amerykę, do małych, często nieznanych filmów, które niosły w sobie prawdziwe życie, emocje i surową prawdę. I to właśnie polskie kino, a przede wszystkim twórczość Andrzeja Wajdy, otworzyło mu nową perspektywę. Pokazało, jak połączyć politykę, dramat i piękno obrazu w sposób, który porusza widzów na całym świecie. Po II wojnie światowej polskie kino zaczęło rozwijać własny, niepowtarzalny język filmowy. Reżyserzy zmierzali się z traumą wojny, okupacji i przemian społecznych, tworząc filmy pełne dramatyzmu, odwagi i głębokiej refleksji nad losem człowieka. Jednym z najważniejszych twórców tego okresu był Andrzej Wajda. Jego filmy takie jak Kanał, Popiół i diament czy Człowiek z marmuru nie tylko opowiadały o wojnie i jej konsekwencjach, ale także poruszały uniwersalne tematy moralnego wyboru, odpowiedzialności jednostki i siły jednostkowego ducha w obliczu systemu. To kino pełne symboliki, subtelnych gestów i wyrazistej kompozycji obrazu, które potrafiło wciągnąć widza nie tylko opowieścią, ale też emocjami i napięciem. Filmy Wajdy szybko zaczęły przyciągać uwagę zagranicznych krytyków i widzów. Docierały na festiwale filmowe w Europie i Ameryce, a w kinach studyjnych w Nowym Jorku i innych amerykańskich miastach pojawiały się projekcje, które dla wielu młodych reżyserów były prawdziwym objawieniem. To właśnie w takich miejscach młody Martin Scorsese po raz pierwszy zetknął się z polskim kinem. Zafascynowany surowością, wizualnym językiem i odwagą twórczą, zaczął czerpać z tych filmów inspirację, która wkrótce miała przenieść się na jego własne produkcje w Hollywood. Warto też pamiętać, że polskie kino było widoczne w świecie nie tylko dzięki Wajdzie. Równolegle ogromne wrażenie na amerykańskich twórcach robiły wczesne filmy Romana Polańskiego. Nóż w wodzie, Wstręt, Dziecko Rosemary. Jego styl balansujący między realizmem a psychologicznym niepokojem współtworzył obraz polskiej szkoły filmowej na Zachodzie. Dla młodych reżyserów w USA, także dla Scorsese, było to dowodem, że kino z Europy Wschodniej może być odważne, bezkompromisowe i głęboko artystyczne. Martin Scorsese wielokrotnie podkreślał, że polskie kino wywarło na niego ogromne wrażenie. Jak sam mówił, Popiół i diament ma w sobie niezwykłą siłę wizualną i emocjonalną. Każda scena jest perfekcyjnie skonstruowana. To kino, które uczy języka obrazu.
Ten zachwyt nie był przypadkowy. Dla młodego reżysera amerykańskiego kino Wajdy było lekcją precyzji i wyrafinowania w opowiadaniu historii obrazem. Scorsese zaczął dostrzegać, jak wielką moc ma każdy kadr, każdy detal w scenografii i ruch kamery, który buduje napięcie i wciąga widza w świat postaci. Wpływ polskiego kina widać w jego własnych filmach na kilku poziomach. Po pierwsze, kompozycja kadru. Scorsese nauczył się patrzeć na scenę jak malarz, dostrzegać symetrię, kontrasty światła i cienia oraz znaczenie perspektywy w budowaniu emocji. Po drugie, praca z aktorem. Podobnie jak Wajda, Scorsese stawia na naturalność, intensywność i autentyczność postaci. Potrafi wydobyć z aktorów pełną gamę emocji, często w dramatycznych sytuacjach. Po trzecie, budowanie napięcia i dramaturgii. Zainspirowany sposobem, w jaki polskie kino kreowało konflikt i napięcie moralne, Scorsese zaczął umiejętnie wprowadzać widza w złożone światy swoich bohaterów, wciągając go w emocjonalną opowieść. Co więcej, fascynacja polskim kinem uświadomiła mu wartość historii i politycznego kontekstu w filmie. Scorsese zrozumiał, że kino może nie tylko bawić, ale też uczyć, stawiać pytania i prowokować do refleksji nad światem i człowiekiem. To podejście wkrótce zaczęło kształtować jego własną twórczość w Hollywood, nadając jej głębię, złożoność i uniwersalny wymiar. Relacja Martina Scorsese z Andrzejem Wajdą zaczęła się w latach 60., kiedy młody amerykański reżyser po raz pierwszy zetknął się z polskim kinem. Fascynacja twórczością Wajdy przerodziła się w szacunek i chęć nawiązania kontaktu. Choć dzieliły ich tysiące kilometrów i różnice kulturowe, między tymi dwoma twórcami zrodziła się prawdziwa więź, oparta na wzajemnym podziwie i zrozumieniu siły filmu. Przez lata Scorsese i Wajda utrzymywali kontakt korespondencyjny. W listach dzielili się przemyśleniami o kinie, opowiadali o własnych inspiracjach i doświadczeniach na planie. Kulminacyjnym momentem tej fascynacji stało się wydarzenie w 2025 roku. Podczas pokazu Popiół i diament w Nowym Jorku Scorsese nie tylko wprowadził projekcję, ale także odczytał list od samego Andrzeja Wajdy. W liście tym Wajda dzielił się swoimi refleksjami o kinie, o sile opowieści i inspiracjach, które towarzyszyły jego twórczości. Był to moment pełen emocji i hołdu dla polskiej szkoły filmowej. Moment, w którym amerykański reżyser publicznie okazał wdzięczność swojemu mistrzowi. Posłuchajmy teraz jego słów.
He says, "Dear friend, I just watched your announcement of the review of Polish cinema in the USA, Martin Scorsese Presents, etc. The words about me are as meaningful to me as any film award I ever received in my long life. Even more, I never expected to hear from an American director, because you know how much American cinema of the 50s shaped not only me, but also Zbigniew Cybulski in our enslaved country. James Dean, Marlon Brando, Montgomery Clift introduced us to the free world, and the directors of these films and their successors became our unsurpassed models.
You know that I am an old man. May your words be heard over my grave. I will be listening to them standing on the film set, already on the other side, where there must surely be people doing this, as I cannot imagine eternal life without cinema. And now Ashes and Diamonds. Thank you.
Ten moment jest czymś więcej niż tylko wprowadzeniem projekcji filmu. To gest pełen szacunku i uznania dla mistrza, który ukształtował wizję jednego z największych współczesnych reżyserów. Każde słowo, które Scorsese wypowiada, oddaje nie tylko hołd Wajdzie, ale także podkreśla głęboką więź między dwoma kinematografiami, polską i amerykańską. Polska inspiracja jest obecna w każdym fragmencie jego narracji, w każdej refleksji o filmie i o tym, jak opowiada się historię. To dowód na to, że kino nie zna granic, że jedna historia, jedna wizja artystyczna może przebić się przez oceany, pokolenia i kultury, by inspirować, kształtować i zmieniać sposób, w jaki reżyserzy myślą o filmie. Ten moment pokazuje także coś bardzo ważnego, że prawdziwe mistrzostwo w sztuce filmu nie polega wyłącznie na technice czy sukcesie komercyjnym, ale na zdolności do czerpania inspiracji z innych kultur, do otwierania się na świat i do budowania własnej twórczości w dialogu z tym, co już zostało stworzone. To jest sedno tego, co Scorsese z Wajdą dzieli. Miłość do kina jako uniwersalnego języka, który może łączyć narody i pokolenia. Wpływ polskiego kina na Martina Scorsese widać nie tylko w jego wypowiedziach, ale przede wszystkim w praktyce, w sposobie, w jaki buduje narrację, kadr, postacie i napięcie. Weźmy na przykład Chłopców z Ferajny. Scorsese, podobnie jak Wajda w swoich filmach, przykłada ogromną wagę do dramatycznych scen, które pokazują konflikt moralny bohaterów i złożoność ich wyborów. Każda scena jest precyzyjnie skonstruowana, tak aby widz mógł poczuć ciężar sytuacji i emocje postaci, co przypomina podejście polskiego realizmu filmowego. W Taksówkarzu natomiast widać jego umiejętności tworzenia napięcia i pracy z postaciami znajdującymi się w konflikcie wewnętrznym i społecznym. Scorsese, podobnie jak Wajda, potrafi wciągnąć widza w świat bohatera, pokazując zarówno jego lęki, jak i moralne dylematy, nie upraszczając ani nie idealizując rzeczywistości. Wspólny mianownik tych inspiracji jest jasny: dbałość o realizm, emocjonalną głębię i świadomość politycznego lub społecznego kontekstu. Scorsese sam przyznaje: Wajda nauczył mnie, że kino może być poezją życia, polityką i emocją w jednym. To podejście widoczne jest w każdym jego filmie, w precyzji kadru, w pracy z aktorem, w budowaniu napięcia i w sposobie, w jaki opowiada historie, które nie tylko bawią, ale też prowokują do myślenia.
Dzięki temu wpływ polskiego kina na amerykańskiego mistrza nie jest tylko ciekawostką, lecz fundamentem jego twórczości, który nadaje jej uniwersalny wymiar i emocjonalną głębię. Historia Martina Scorsese i jego fascynacji polskim kinem pokazuje coś niezwykle ważnego. Inspiracje w sztuce nie mają granic. Kino polskie, odważne, wizjonerskie i pełne emocji, nie tylko wpłynęło na jednego z największych reżyserów Hollywood, ale również wniosło uniwersalną lekcję dla całego świata filmowego. Lekcję o sile opowieści, o autentyczności i o tym, jak film może kształtować nasze spojrzenie na życie, historię i człowieka. Gdy oglądamy filmy Scorsese, często podziwiamy ich dynamikę, napięcie, charakterystyczny styl i perfekcyjną kompozycję kadru. Jednak za tym kryje się subtelna, lecz niezwykle ważna inspiracja, która przybyła właśnie z Polski, od Wajdy i jego mistrzowskich filmów. To dowód, że jeden film, jedna historia, jeden mistrzowski gest twórczy potrafi przekroczyć granice krajów i pokoleń, pozostawiając trwały ślad w sztuce filmowej. Kiedy więc następnym razem obejrzysz Chłopców z Ferajny, Taksówkarza czy jakikolwiek inny film Scorsese, pomyśl o Andrzeju Wajdzie i o tym, jak jego twórczość zainspirowała światowego reżysera. Jeden film potrafi zmienić spojrzenie całego świata, a jedno spotkanie artystycznych wizji może połączyć dwa odległe kina w uniwersalnej lekcji dla wszystkich miłośników sztuki filmowej. Jeżeli cenisz takie spojrzenie na kino i historię, zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza i subskrypcji. Każdy taki gest to dla mnie sygnał, żeby robić kolejne materiały. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!